Mam na imię Dorota. Kimkolwiek jesteś, życzę Ci dobrze. Wiesz, że żeby cokolwiek <laughs> chcieć od życia albo od drugiej osoby, przede wszystkim musisz poznać siebie. Musisz poznać, co lubisz, czego nie lubisz, e, czego chcesz, czego nie chcesz. Musisz po prostu skupić się na sobie. Musisz skupić się na sobie i ustalić takie swoje mm, wymagania. <laughs> No, tak to właśnie można nazwać, takie wymagania. W kwestii tam gdzieś ubioru na przykład idziemy do, do pani, która wie, co podpowiedzieć jakiej figurze i ona ustala taki must have w garderobie, który musimy mieć. I Ty też warto, żeby mieć właśnie takie must have, jeśli chodzi o granice. Co, dokąd mogę się zgodzić na, nie wiem, na jakieś zachowania, a odkąd już, już nie. I dopóki sama tego nie będę wiedziała, gdzie są te moje granice, to będzie mi bardzo trudno e, oczekiwać od życia, że życie uszanuje moje granice, jeżeli ja sama je będę przekraczała. Ja, żeby ustalić te, te, te granice, te informacje o sobie, jaka jestem, czego chcę, co lubię, czego nie lubię, muszę być uważna na siebie tu i teraz. Nie na to, jaka byłam w dzieciństwie i co mi zrobili dorośli wtedy, no to ma ogromny wpływ na mnie dzisiaj, bezsprzecznie. Natomiast, żeby się dowiedzieć, jaka jestem dziś, muszę się tej sobie dziś, Dorocie, poprzyglądać. Jaka jestem, na co się zgadzam, na co się zgadzam i jest mi przykro, czyli generalnie wolałabym się na to nie zgadzać. I ten taki własny, te, te własne zasady must have traktowania siebie, tak bym to powiedziała, muszę ustalić. Czyli jeżeli bezsprzecznie nie mam zgody na to, że no nie wiem, jestem oburzona, jak ktoś przebiega na czerwonym świetle, nawet przez przejście dla pieszych, ale na czerwonym świetle, to nie mogę sama tego Po prostu zrobić, bez względu na to, czy ja się spieszę, czy się nie spieszę, sama tej granicy nie mogę przekroczyć. Jeżeli jestem oburzona, że ktoś się wciska w korku jak w jakiś niegrzeczny sposób na ulicy, jak jestem kierowcą, to nawet wtedy, kiedy będę się bardzo spieszyła gdzieś, będzie mi bardzo zależało na czasie, bardzo będzie mi zależało, żeby właśnie zmienić jak najszybciej ten pas, to muszę pamiętać o tym, że mam to zrobić w taki sposób, żebym ja sama była potem z tego zadowolona. I taki must have traktowania siebie, traktowania innych. I wtedy jak ja będę wiedziała, czego ja chcę, czego ja oczekuję od świata, wtedy będę mogła tego pilnować. Bo jeśli ja nie wiem, czego ja chcę, jeśli ja się nie zastanowię nad tym, czego ja właśnie oczekuję, jak ten mój świat ma być wykreowany i sama nie będę, nie zaciągnę rękawów i nie będę go kreować dookoła, to trudno oczekiwać takich rezultatów. Po prostu co, jak ma mój świat wy-, wy-, wyglądać i co ja muszę zrobić, żeby on tak wyglądał? Co ja muszę zrobić, żeby mi się chciało chcieć? Co ja muszę zrobić, żebym nie przebiegała na czerwonym świetle? No, jakąś pracę muszę w to włożyć, muszę, e, poczekać, aż się zaświeci zielone przejście z zielonym ludzikiem. Muszę czasem przejść, e, sto metrów dalej, bo tam jest przejście dla pieszych i tam, e, skorzystać z tego przejścia właśnie. Ja muszę jakąś pracę wykonać i ja myślę, że warto. Po prostu warto taką pracę wykonać, bo wtedy się okazuje, że lżej jest iść przez dzień, bo więcej rzeczy w ciągu tego dnia było przyjemnych, sympatycznych, mniej ze mną zazgrzytało, bo więcej ze mną rezonowało, więcej rzeczy wtedy się wydarza takich, które są okej dla mnie. Hmm? Zobacz. Zobacz, ile razy robisz tak. Zobacz, ile razy dziennie robisz rzeczy, których nie lubisz, kiedy ktoś robi. Może to jest jakiś pomysł na początek drogi, na, e, jeśli coś stanęło w miejscu, żeby z powrotem ruszyło do przodu. No, przyjrzyj się sobie, pomyśl o tym, co lubisz, czego nie lubisz, <laughs> jakie jest Twoje must have w życiu, w traktowaniu siebie i innych. Miej się najlepiej.